W temacie będą pokazane rzeczy, o których się nie pamięta prawdopodobnie już od stuleci, odnośnie tego, jak zwodnicze siły próbują powstrzymywać dusze w poziomach czyśćcowych, czyli oczyszczających się, czy to na zamkach, czy w jakichś domach, czy na innych poziomach istnienia, przed wstąpieniem wyżej w stronę niebiańską. Tu mamy przypadek opisany mnicha, który został pobity przez złego ducha pod postacią jakiegoś małpoluda. Tu piszeli przed wiekami, że Koczkodana, którego tak pobił, że ten mnich trafił właśnie w stan śmierci klinicznej, umarł. Miał tam swoje przeżycia właśnie ciekawe też, o których w wcześniejszej części było powiedziane, w tych zaświatach. No i tam jest taki motyw właśnie, jak chciał wejść wyżej z poziomu niższego i był powstrzymywany właśnie przez złe duchy. Ta mówi, że po pewnym pobiciu przez złego ducha nieprzytomny przez 3 dni tak leżał, bardziej za zmarłego niż żywego będąc uważany. Jemu tak leżącemu ukazał się święty Benedykt, mówiąc do niego: Benedicite, a on: ktoś jest Panie. Następnie święty: jam jest brat Benedykt. A to wyrzekłszy, podniósł go w duchu, czyli go w pewnym sensie wyciągnął z ciała i rzekł mu: pójdź za mną. Idąc tedy przyszli do jakichś schodów ciasnych i trudnych, a na każdym stopniu po dwóch diabłów siedziało, którzy wszystkim, co w górę iść chcieli, bardzo przeszkadzali. Czyli mamy tu motyw właśnie złych duchów w jakimś poziomie przedniebiańskim, gdzie duszom złe duchy przeszkadzają w wejściu wyżej. Gdy to ujrzał nowicjusz, ponad miarę się przeląkł, jednak od świętego Benedykta nie odstąpił. Wstępował święty bezpiecznie, nic mu nie mogli uczynić, ale ucznia za nim idącego na każdym stopniu bardzo trapili. Jeden go za szyję porywał, drugi mocno za szyję bił, inny potrącał i tak mu rozmaite krzywdy wyrządzali. Zmordowany tedy nowicjusz, tak przez trudne wspinanie, jak i najazdy nieprzyjacielskie bardzo utrapiony jął bardzo niedomagać i słabo za świętym iść. Zobaczywszy to, święty łaskawie obrócił się do niego i dla ochłody jego włożył nań rękę. Po czym zaraz nowe siły otrzymał i z ochotą za nim podążał.
Przeszedłszy tedy te schody i w nową krainę wszedłszy, ukazało się im miejsce dziwnie ucieszne, wesołe, na którym bardzo maleńka kaplica unosiła się w powietrzu, czemu się bardzo dziwował. No i tu dalsza historia właśnie się toczy. Można przeczytać sobie to w temacie Wielkie Zwierciadło Przykładów numer 43. Także jest tu motyw właśnie złych duchów na schodach, które powstrzymywały duszę, która chciała wejść wyżej. I ten motyw też się właśnie powtarza w innych relacjach. Zaraz przytoczymy kolejną. Relacja kościelna o duszy, która miała pokutę w lodzie, czyli zaświaty mają swoją logikę. Dusze odbywają różne pokuty, niektóre w zamkach, niektóre w innych miejscach, niektóre mają bardzo dziwne pokuty. I ta relacja kościelna mówi właśnie o motywie, gdy też dusza była jakby powstrzymywana przez złe siły, aby nie wstąpić wyżej. Także brzmi ona następująco. Czyściec swój niektóra dusza w ledzie, czyli w lodzie odprawowała, która 30 mszą świętych, które Theobarius miał, a temu i szatan rozmaicie przeszkodzić chciał, wybawiona jest. Także tutaj jest takim językiem jeszcze starym napisane. Czytamy, iż niektórzy rybitwy, czyli rybacy świętego Theobalda, w jesieni wielką sztukę lodu miasto zamiast ryby pojmali, czyli wyłowili wielki kawał lodu i więcej się dlatego uradowali, niżby rybę pojmali. Bo iż biskup na podagrę, artretyzm, stękał, ów mu lód pod nogi położyli, czego wielką ochłodę uczuł, czyli wyłowili kawałek lodu, z którego się bardziej cieszyli niż z ryby i dali choremu biskupowi pod nogi. Jednego tedy czasu z lodu głos człowieczy usłyszy, którego biskup poprzysiągł i pytał, co by zacz był. Czyli ten biskup usłyszał głos z tego kawałka lodu, który wyłowiono. To też znaczyć może też, że właśnie dusze mogą pokutować też w rzekach, tak jak we wcześniejszych relacjach opisany był przypadek, gdy dusze mniszek utopionych wychodziły właśnie z rzeki, gdzie popełniły samobójstwo. Za tym głos: jestem dusza niejaka, która w tym zimnym ledzie za grzechy moje cierpię. Czyli jeżeli może właśnie dusza za życia była lodowata, nie okazywała uczuć, po śmierci właśnie taki los miała, że pokutowała właśnie też kawałku bryle lodu, jaką samą za życia była. I mogłabym być wybawiona, jeśli byś 30 mszy bez przestanku przez 30 dni za mnie ofiarował.
Gdy już połowicy mszy odprawił i jeszcze się do mszy gotował, za sprawą diabelską stało się, iż prawie wszystko miasto między sobą wojnę podniosło. Czyli zły duch rozpętał wojnę, aby ta dusza po prostu nie została wybawiona. Przeto zawołany biskup, aby sedycję uskromił, ubiór święty z siebie złożył i mszę dnia onego opuścił. Powtórę znowu począwszy, czyli za cały miesiąc znowu te 30 mszy odprawiając, i już dwie części odprawiwszy, wojsko wielkie, jak się zdało, miasto obległo. Przez co mszę świętą opuścić musiał. Czyli znowu zły duch po prostu swoimi machinacjami powstrzymał tę duszę od wyzwolenia. Potem jeszcze znowu począwszy i już 29 odprawiwszy, ostatnią chciał zacząć. Alić wszystka wieś, czyli cała wieś i dom biskupi się zapalił. I gdy mu słudzy mówili, żeby dał pokój mszy, żeby po prostu nie kontynuował mszy, odpowiedział: choćby wszystka wieś w proch się obrócić miała, mszy świętej nie opuszczę. Którą gdy odprawił, zaraz ów lód rozprysnął się, a ogień, który się pokazał, jak mgła odszedł i żadnej szkody nie uczynił. Czyli po prostu doszło do końca tej pokuty, właśnie, która w sposób widzialny się zakończyła rozpryśnięciem lodu, a ten ogień po prostu zniknął. I tu też są właśnie jeszcze historie opisane analogiczne, gdy zły duch robił po prostu takie przedstawienie, jakby coś się paliło, a w rzeczywistości nic się nie paliło. Także można sobie to też tu przeczytać. Nie będziemy się tu właśnie tym koncentrować, bo tu jest właśnie temat blokowania dusz przez złe duchy, aby nie wstąpiły wyżej. Co też właśnie jest ważną rzeczą odnośnie egzorcystów, gdyż niekiedy w miejscach nawiedzonych przez złe duchy może istnieć także dusza pokutująca w owym miejscu, którą te złe duchy dręczą swoją obecnością i od której wyzwolenia odstraszają ludzi. Także kolejna relacja sprzed wieków za chwilę z czasów jezuickich odnośnie takiej sytuacji. Została przeze mnie umieszczona w temacie o duchach wodnych pochodzenia ludzkiego na samym końcu.
Tu mamy jeszcze taką historię inną. Duchy, demony właśnie z opowiadań takich ludzkich, świeckich. Według Łapiduch, według demonologii lasowiackiej Łapiduch przypominał wyglądem bulwiastą kulę wspierającą się na pięciopalczastych szponowanych tych stopach. Te istoty mogły różne postacie przyjmować oraz z krótkimi rękami i długimi palcami uzbrojonymi w ostre pazury. Siedzibą jego były pustkowia, gdzie czatował na pokutujące dusze. Kiedy udało mu się je pochwycić, znęcał się nad nimi i doprowadzał do płaczu, natomiast nigdy nie atakował żyjących ludzi. W uzupełnieniu należy dodać, iż wyrażenie stanowiące nazwę owego demona było również znane w rejonie Rozwadowa, lecz nie kojarzono go z żadną istotą upiorną. Rozmaici święci różnie mówili właśnie o tych zaświatach. Niektórzy mówili, że dusze nie są pokutujące, nie są dręczone przez złe duchy, jedynie ich obecnością są dręczone. Z kolei, jak było pokazane, w jakiś sposób też są powstrzymywane właśnie. Także różne relacje mówią różnie, może święci też jedni odbierali jeden fragment zaświatów, pewne przestrzenie, inni inne. Także zaświaty jako całkowicie też zostają jeszcze w dużej mierze nieznane, ale warto wzmiankować, że i takie relacje o właśnie duchach powstrzymujących dusze i dręczących ich czyśćcowe dusze też są. I tu mamy też relację kościelną, o której chciałem powiedzieć. To jest z relacji jezuickich. Wydane to zostało jeszcze chyba w XVI czy XVII wieku, tak w XVII wieku i tu jest właśnie historia. No i historia brzmi następująco, co zapisali jezuici w swoich zbiorach. Strachy domowe. W Śląsku się tego 1647 roku rzecz znaczna trafiła. W domu heretyckim we Wrocławiu były wielkie strachy, dla których tam trudno było mieszkać, ba i wnieść do izby, czyli duchy straszyły w domu. Pan owego domu, luteranin, wiele obiecował jednemu katolikowi ze szwabskiej ziemi przychodniowi, gdyby tam przenocował, to mu zarzucając, czyli zauważając. Wszak wy, katolicy, macie moc na wyrzucanie czartów.
Odważył się na to katolik i za radą jednego kapłana, opatrzonym sakramentami świętymi i relikwiami, z obrazem świętego Ignacego Loyoli, czartom strasznego, wszedł tam do izby górnej i w nocy świecę zapaliwszy, to klęcząc, to siedząc się modlił. Koronkę albo część różańca mówił. Aż około północy bestyja jakaś niewidoma, czyli niewidzialna, do niego przyjdzie i tylko go powąchawszy, zniknie. Inszej nocy, gdy się modlił, z wielkim impetem wypadnie smok, ogień buchający strasznym głosem ku katolikowi. Te istoty demoniczne po prostu trawione są wewnętrznym ogniem piekielnym, także noszą piekło razem z sobą, po prostu, które od środka ich pali, dlatego buchają ogniem. Także ten smok strasznym głosem rzecze ku katolikowi: precz stąd, bo na cię pułk piekielny sprowadzę. Lecz że tym nie był ustraszony ów człowiek, miecza dobywszy rzekł: ty raczej precz stąd, piekielna poczwaro, bo cię przebiję w imię Trójcy Przenajświętszej. Na co smok się uskakując z trzaskiem z izby wypadł. Trzaskiem, czyli gwałtownie. Dusza tylko w bieluchnej szacie się pokazała, która zasię o jałmużnę i modlitwę katolikę prosząc zniknęła. Czyli po prostu ten smok tam odstraszał po prostu ludzi od tego miejsca, gdyż tam pokutowała dusza i on nie chciał po prostu, żeby ta dusza miała szansę na wyzwolenie. Ustały dotychczas owe strachy w domu i gospodarz katolika według obietnicy udarował i wszyscy, którzy, czyli go obdarował, i wszyscy, którzy byli w inszym gmachu i słyszeli owę jego ze smokiem utarczkę, winszowali mu zwycięstwa niezwyczajnego, przyznając to, że katolicy mają władzę na czarty, której heretycy nie mają. Czyli zły duch pojawił się w postaci swojej, zbliżonej swojemu naturalnemu wyglądowi, w postaci smoczej, czyli stanowiącej uwidocznienie chaosu, mieszanki rozmaitych stworzeń, skrajnego chaosu. Przez tenże przykład dość się wydało, jak czartom sumienie przez sakramenty katolickie oczyszczone i relikwie i obrazy święte są czartom straszne i że czyściec jest, w którym owa dusza o ratunek w nim tego katolika prosiła. Czyli tak właśnie jak mówiłem, jest to też takie zwrócenie uwagi dla egzorcystów, że nie wszędzie, gdzie są złe duchy, są tylko złe duchy. Mogą być właśnie w tych miejscach też pokutujące dusze i warto byłoby to też jakimiś kościelnymi metodami sprawdzić, czy złe duchy w danym miejscu nie powodowały tego, iż chciały zabronić dostępu do niebios albo powstrzymywać przed nim duszę w takim miejscu pokutującą. No i tu mamy taką relację jeszcze ze Śląska, właśnie odnośnie takiego stawu na Śląsku, który Ławczok się nazywa i tam się pojawiały różne złe duchy, ale właśnie w nawiązaniu do tej historii to tam też była najprawdopodobniej dusza pokutująca, która 40 lat czekała na pozdrowienie kościelne, może przez to, że sama za życia go nie dawała. I właśnie z tego rejonu nawiedzonego przez złe duchy też najwyraźniej została wyzwolona.
No starzik mój szoł to było 1891 rok z wojska, był w wojsku Magdeburgu. Wtedy cug jeszcze nie jeździły, to musiał ze Żor piechty, ze Szymby, wojsk przyjechał na Urlop, szoł piechty.
No.
A jest to w Ławczok, jak na Żory jedzie się to nazywa, tam też, że był ten wodnik.
Mhm. A widział go tam?
Starzik go nie widział, ale go dali i no szł w ta noc, padł i końce go do Ławczoka pod sadzonką, pod stromą, jak to pierwsze były stromy przy drodze.
Mhm.
Stała baba, chłopionka, nastrojono baba, nie nastrojono po chłopsku, chustka tu, pagony wyrośnione, jak to pierwsze chłopionki chodziły, pod karkiem zapniono. I starzik go, co babo, idziecie kaj dalej, boicie się, albo to ja idę dalej, idźcie ze mną. A baba stoi, nie godo nic. No i zaś się do niej odezwał. Baba stoi, nie idzie i nie godo nic. No nie chcecie iść, to zostańcie z Bogiem i ja idę sobie. A baba się odezwała i powiedziała, 40 lat tu stoję i na to słowo czekam. I straciła się, normalnie jak człowiek idzie, to wszystko, bo straciła się pana starzik w oczach mówi.
No. Znikła.
Starzik nie jest cygan. No. Starzikowi wtedy było 21 lat. No.
A to widział ją w nocy czy w dzień?
W nocy szł z tego cuga, co ze Żor przyjechał i ze Żor szł piechty.
No, no, no.
Bez łosiny, bez borynia, tam ta droga, jak to idzie, no ale wtedy nie było asfaltu taki.
Mhm.
Zwodnicze siły także przed innymi dobrymi czynami próbują na różne sposoby powstrzymywać, odciągać od spowiedzi i takie właśnie inne machinacje robić, aby tylko człowiek nie żył w zgodzie z wiarą katolicką i aby po prostu po śmierci nie miał jak najmniej problemów. Także są różne relacje, wzajemnie się uzupełniają, kościelne, świeckie, z różnych krajów, z różnych wieków i czasów. Świadczy to pozytywnie o ich wiarygodności i też ujawnia jakiegoś rąbka dotyczącego zaświatów.